Witam Państwa. Minęło parę naście tygodni, kilka miesięcy od naszego ostatniego spotkania, w którym, w którym poruszałem temat y, zmian dotyczących oferty programowej i sposobu nadawania tych programów telewizyjnych w sieci naszej. I już zaczyna się powoli to dziać. Mianowicie w związku z zmianami parametrów nadawania co nie, znaczy większości już programów, w ostatnich miesiącach, tygodniach wykonaliśmy szereg czynności dostosowawczych. Niestety nie obyło się bez problemów natury organizacyjnej, technicznej, ale jakoś nam się udało to rozwiązać. Powiem tak, nie obyło się bez wpadek, ale no trudno. Jest to materia techniczna i, i takie rzeczy się niestety zdarzają nie tylko w takich sieciach jak nasza, niewielkich, ale także u wielkich operatorów, z tym, że y, tam jest to bardziej globalnie, w związku z tym pojedynczy y, klient nie ma siły przebicia. Państwo w naszym przypadku, jak sam nas, mieli możliwość szybkiego reagowania, a my z kolei y, szybkiej miarę możliwości naszych no, rozwiązywania tych problemów. Co nas czeka w najbliższym czasie? Czeka nas w najbliższym czasie znowu operacja migracji z programów w wersji analogowej do cyfrowej, czyli patrz, pakiet podstawowy plus. Jest to narzucone między innymi zmianami parametrów pakietu programów T V N. Między innymi to T V N dwadzieścia cztery i tam dalsze programy z tej grupy będą, będą w najbliższych dniach, tygodniach no, migrowały z analogu do cyfry. Jest to rzecz no, niestety nieunikniona, bo yy, tak jak powiedziałem, zmiana parametrów nadawania przez T V N zmusza nas do pewnych działań technicznych, a to z kolei generuje koszty. A jak wiadomo, że nie najlepiej w tej chwili to sprawa wygląda u większości operatorów, więc yy, jest ta konieczność, zresztą zapowiadano od wielu, wielu miesięcy, a powiem nawet od lat, że yy, jak to mówi się popularnie, rolujemy analog, przechodzimy w lepszą jakość, telewizja cyfrowa. W wielu przypadkach jest to w wersji H D, czyli High Definition. Ja myślę, że to tylko dla Państwa jakby komfortu cała ta operacja będzie wykonana. Jak to będzie wyglądać? Myślę, że w ciągu naj-, no już w tej chwili ta wersja D V B T została uruchomiona na razie testowo i w ciągu najbliższych dni, tygodni będziemy sukcesywnie te programy wyłączać. Liczymy na wyrozumiałość i prosilibyśmy jako serwis o Państwa jakby współpracę z nami, czyli informowanie o pewnych problemach, niedogodnościach. W miarę możliwości postaramy się ten problem Państwu pomóc rozwiązać. Tak jak do tej pory bywało, myślę, że nie będzie jakichś takich większych problemów.
Także proszę o wyrozumiałość, no ale niestety nie możemy zatrzymać postępu i musimy cały czas podążać w kierunku tym, który po prostu jest narzucony przez wielkich graczy na tym rynku.